Moja droga, dziś zwracam się do tych wyjątkowych części Ciebie, które są fundamentem Twojej wewnętrznej obfitości. Każda z nich w swej unikalnej roli tworzy zasoby, które stanowią o Twojej wolności i samowystarczalności. Uświadamiając sobie ich obecność i ich moc, możesz budować relacje, w tym również miłosne, z poziomu obfitości, a nie deficytów. Nie szukasz już kogoś, kto wypełni brakujące przestrzenie, ale pozwalasz się odnaleźć komuś, kto będzie celebrował z Tobą pełnię życia. Zwracam się do miłości w Tobie. To najmocniejszy lek na wszelkie zranienia. Ulecz siebie sama, dając się ponieść uczuciom, które budują, odnawiają i inspirują. Pozwól sobie na miłość, nawet jeśli czasem przynosi ból, bo przez nią doświadczasz prawdziwego wzrostu. Zwracam się do serca w Tobie, to królestwo uczuć, które rośnie i kwitnie, gdy pozwolisz sobie na szczerość emocji. Otwórz się na te cieplejsze, delikatniejsze uczucia, które tworzą mosty między ludźmi. Pozwól swemu sercu, by kierowało cię odwagą i nadzieją. Zwracam się do ciszy w tobie, potrzebnej i leczniczej. Nie lękaj się jej przerwać, gdy to konieczne, ale naucz się ją również cenić. W ciszy znajdziesz przestrzeń do refleksji, rozwagi i ponownego odnalezienia samej siebie. Zwracam się do słońca w tobie, tej jasnej i pełnej energii, części, która może rozświetlać najciemniejsze dni. Nie zasłaniaj swojego blasku, lecz pozwól mu jaśnieć pełnym światłem. Twój blask może być przewodnikiem nie tylko dla ciebie, ale i dla tych, którzy poszukują światła w swoim życiu. Zwracam się do oceanu w tobie, tej nieograniczonej głębi emocji i marzeń. Pozwól sobie na chwilę szaleństwa, na pasje, które cię poruszają, na marzenia, które nie znają granic. Niech twoje aspiracje pływają swobodnie, tworząc falę kreatywności i niepowstrzymanej energii. Moja droga, niech każdy nowy dzień będzie dla ciebie przestrzenią, w której możesz z dumą prezentować wszystkie te piękne i złożone części swojej osobowości. W każdym uśmiechu, geście, w każdym słowie znajdź sposób, by wyrażać siebie autentycznie i odważnie. Zwracam się teraz do mądrości w tobie, tej cichej, ale tej niezachwianej siły, która pozwala ci rozwijać się i uczyć przez całe życie. Pozwól jej prowadzić cię przez decyzje, które kształtują twoje zdrowe relacje i twoje zdrowe życie. Słuchaj jej głosu, gdy szepcze ci, co jest właściwe, a co wymaga przemyślenia.
Zwracam się do siły w Tobie, tej niezłomnej woli przetrwania i zwyciężania. Niech każde wyzwanie stanie się okazją do pokazania, jak wielka moc drzemie w Twoim wnętrzu. Niech każda przeszkoda będzie przystankiem, na którym zatrzymasz się, by naładować swoje akumulatory i z determinacją kontynuować podróż. Zwracam się do zmysłów w Tobie, które pozwalają Ci doświadczać piękna świata w każdej jego formie. Pozwól sobie na chwilę, by zatrzymać się i naprawdę poczuć, zobaczyć, usłyszeć i dotknąć życia w jego najczystszej postaci. Niech każdy oddech przynosi świadomość tego, co wokół, cieszy i inspiruje. Zwracam się do radości w Tobie, lekkiej i iskrzącej jak szum strumienia w słoneczny dzień. Śmiej się głośno, ciesz się bez obaw, a Twoja radość niech będzie zaraźliwa i niech rozprzestrzenia szczęście, gdziekolwiek się pojawisz. Niech każdy, kto Cię spotka, może poczuć tę energię i niech będzie ona dla nich przypomnieniem, że życie jest piękne. Moja droga, niech każda chwila stanie się okazją do odkrywania, ile jeszcze możesz zrobić, jak bardzo możesz się rozwijać. Nie ograniczaj się do tego, co znane i bezpieczne. Świat jest pełen możliwości i czeka, abyś zgłębiła jego tajemnice. Bądź ciekawa, zawsze poszukująca, nigdy nie do końca zadowolona z półśrodków. Zwracam się teraz do intuicji w tobie, tej nieuchwytnej, ale niezawodnej przewodniczki, która gdy jej zaufasz, nigdy cię nie zawiedzie. Słuchaj jej, gdy szepcze, jakie drogi wybrać, kiedy się zatrzymać, kiedy iść naprzód. Twoja intuicja jest odzwierciedleniem twoich najgłębszych pragnień i potrzeb. Ufać jej to ufać sobie. Zwracam się do odwagi w tobie, która pozwala ci stawić czoła nie tylko wyzwaniom zewnętrznym, ale również tym wewnętrznym. Odwaga to nie brak strachu, ale zdolność działania pomimo niego. Niech twoja odwaga będzie kompasem, który prowadzi cię przez burze i niepewności do bezpiecznej przystani twoich marzeń. Zwracam się do wiary w tobie, która nie jest związana z żadnym dogmatem, z żadną religią, ale z głębokim przekonaniem o własnej wartości. Wierz w siebie, w swoje możliwości, w swoją moc. Wierz, że jesteś tutaj z ważnego powodu i że twój wkład w świat ma znaczenie. Zwracam się do radości tworzenia w tobie, bo każdy dzień daje ci płótno, na którym możesz malować. Niech twoje działania, słowa, myśli tworzą obraz, który chcesz oglądać, obraz, który inspiruje ciebie i innych. Twórz śmiało, z pasją, czerpiąc z głębi swojego serca i umysłu.
Moja droga, wiesz już, że nie jesteś na tej drodze sama. Każdy, kto ma przyjemność dzielić z tobą czas, jest świadkiem twojej podróży i uczestnikiem twojego życia. Pamiętaj, że zawsze możesz szukać wsparcia, dzielić się radościami, przełamywać trudności. Twoje życie jest piękną opowieścią, która wciąż jest pisana i każdy rozdział może być lepszy od poprzedniego. Niech te słowa będą przypomnieniem o mocy, która drzemie w Twoich wewnętrznych zasobach, wspierających Twoją obfitość życiową. Zwracam się teraz do pewności siebie, która jest owocem zdrowego poczucia własnej wartości. Do pewności siebie w Tobie. Gdy akceptujesz siebie i wierzysz w swoje możliwości, Twoja pewność siebie staje się silną tarczą chroniącą przed wątpliwościami i zewnętrzną krytyką. Pozwala ci to stanowczo kroczyć przez życie, podejmując decyzje, które są w zgodzie z Twoim sercem i umysłem. Zwracam się do zaufania do siebie, które jest w Tobie, które jest niezbędne, aby skutecznie radzić sobie w każdej sytuacji. Wiara, że możesz sobie poradzić, niezależnie od okoliczności, to klucz do niezależności i zdolność do adaptacji do każdych warunków, które się pojawią. Twoje zaufanie do siebie pozwala ci podejmować wyzwania i otwierać się na nowe możliwości z poczuciem bezpieczeństwa i optymizmu. Zwracam się do wierności i lojalności w Tobie wobec swoich wartości, które są jak kompas w życiu. Przestrzeganie swoich zasad i wartości nawet w obliczu pokus i prób świadczy o Twojej integralności i charakterze. Pozwala to na budowanie autentycznych i trwałych relacji oraz prowadzi cię bezpiecznie przez życie, dając poczucie spójności i celu. Moja droga, każda z tych części tworzy Ciebie, niepowtarzalną i wielowymiarową. Pamiętaj, że masz w sobie siłę, by żyć pełnią życia, którego pragniesz. Niech każdy dzień będzie dla Ciebie okazją do odkrywania i świętowania własnej unikalności. Niech ta świadomość będzie Twoim przewodnikiem, gdy będziesz kontynuować swoją podróż, celebrować swoje sukcesy i przekraczać granice, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Niech każdy nowy dzień będzie dla Ciebie przestrzenią, w której możesz z dumą prezentować wszystkie te piękne i złożone części swojej osobowości. W każdym uśmiechu, w każdym geście, w każdym słowie znajdź sposób, by wyrażać siebie autentycznie i odważnie. Pamiętaj, masz w sobie niesamowitą moc i delikatność zarazem, które razem tworzą harmonijną całość. Żyj pełnią życia, bądź odważna w wyrażaniu siebie i miej odwagę wybierać ścieżki, które prowadzą cię do prawdziwej radości i spełnienia. Jesteś nie tylko częścią tego świata, jesteś jego wspaniałą kreatorką. Pamiętaj o tym.
Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w Tobie.